Siemaneczko wszystkim, z tej strony Naleśnikowa Gamerka i witam was już w jedenastym odcinku z gry Jazz Jackrabbit dwa The Secret Files. Tak, tu już są trzy ostatnie poziomy epizodu i na samym końcu będziemy walczyć z głównym bossem, tym niedobrym żółwiem. Yy, nie wiem, jak się nazywa, już nie pamiętam. Podpowiem tylko, że on był w jednym y, poziomie laboratorium szczurów, y, gdzie y, tego miał swojego robota i robot walczył z tym królikiem, no. Wiadomo, o co chodzi, nie? No to było kilka odcinków temu. No dobra, jesteśmy w piekle, takim ognistym poziomie, gdzie y, poprzedni poziom był lodowaty w poprzednim odcinku, a teraz jest przeciwieństwo, inna muzyka, inny wygląd i tak dalej, i tak dalej. No dobra, więc y, nie przedłużam i zaczynam grać. To idę na lewo, ponieważ jest tu złota moneta. Tu nic nie ma. Dobra. Pies by mnie ugryzł. I tak, przed chwilą były te ogniki, a teraz są kostki lodu. Yy, tacosy. Bardzo mi się podoba muzyczka w grze, po prostu uwielbiam. Taka mroczna, strasznie pasuje do tego poziomu. Idziemy tutaj, bo tu są monety. Tak, był telewizorek z błyskawicą. Dobra, idziemy dalej. I tu jest żyćko. Zawsze tak robiłam z pazem, żeby doskoczyć, ale tutaj jest przejście. I mamy sześćdziesiąt... Ała, to była... I mamy już sześćdziesiąte albo sześćdziesiąte pierwsze życie. Żyćko, czy jakoś tak. Dobra, idziemy dalej, idziemy w dół. Ile takosów? Aż mi się przypomniała taka piosenka. It's raining tacos. Na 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 na. Tacos. Don't need ask why. The super your mouth and close your eyes. Dobra, nie będę śpiewać. Chyba ktoś kojarzy tą piosenkę. Dobra, nie wiem, po co jest ta dziura. Nieważne. Idziemy dalej. I te fajne drzewa. Podobają mi się strasznie. Zawsze, nigdy, a czy nigdy. Zawsze się zastanawiałam, czy przejdę dalej, czy nie, bo ten słupek z czas, z czas, z czaszkami mnie mylił. Także no. Widzicie, bym ominęła kryształy. Bym ominęła niebieskie kryształy. Dobrze, że się zawróciłam.
Wiem, były nieraz błędy, że jakieś niespodzianki ominęłam. Jak na przykład w tym zamku to ominęłam kryształy, nawet dostałam taki komentarz. Wiem, nie zauważyłam po prostu, więc mój piękny wzrok jest naprawdę piękny. E, więc no, tutaj potrzeba pięć monet. I akurat będzie. I mamy dwadzieścia. Ta czaszka mi się podoba z tymi rogami. Ogólnie ten klimat mi się mega podoba. Tutaj była czekolada, tu jest lód. Takosy znowu. Jupi. Skrzynki. Wow, dziewięćdziesiąt dziewięć kryształów. Dawno tyle nie było, prawda? Ostatnio dosyć dużo kryształów było w tym. E, na łące. Jupi, znowu takosy. Chodź tu, panie ptaku. Chcę cię zabić. Zdążę, zdążę. Chociaż tyle. To wygląda, jakby to była jego ręka. Ta po prawej stronie. Ile takosów? Nic innego tak praktycznie do jedzenia nie było, tylko te takosy. No dobra, więc skończyliśmy pierwszy poziom w dzisiejszym odcinku, więc pora na drugi w dzisiejszym odcinku, a ogólnie piątego. sto dwadzieścia pięć kryształów, dawno tyle nie było. I tak, jesteśmy w piekle. Ja to zawsze to piekłem nazywałam. Idziemy dalej. No tak myślałam, że coś tutaj jest. Sześć monet. I diabełki, dzień dobry, dawno diabełków nie było. Tutaj to potrzeba. No, jeszcze coś tam rozwaliłam. Mi się podoba to takie tło ruchome, nie, że to całkiem z tyłu, gdzie jest taki śmieszny zamek, ta paszcza i tak dalej. E, tylko te dolne części, te trójwymiarowe mi się podobają. Się tak ruszają. No i został, i za niedługo będzie jeszcze jeden odcinek z tych królików, czyli z Shareware Demo, gdzie są tylko trzy poziomy. E, dobra, idziemy dalej. Tu coś jest? Nie. Super duper marchewka, nie potrzebuję jej. osiemnaście monet.
Tu żyćko. sześćdziesiąte pierwsze, ogólnie sześćdziesiąte drugie. Drugi poziom. Uuu. Teraz hot dogi, nie takosy, tylko hot dogi. I znowu kolejne żyćko. No proszę. Idziemy dalej. Według mnie to jest y, najkrótszy poziom w całej grze. Tutaj można zebrać bardzo mało kryształów. O, i tu jest miejsce, gdzie speedrunnerzy używają bomby. Tej. Czy tam dynamitów. Idą na samą górę. I, przes-, ała, i przeskakują nad tą ścianą, gdzie strzelam. I omijają cały, y, cały taki jeden segment, czyli to miejsce, gdzie pokazuję. I przeskakują. Nie mogę pokazać? I przeskakują aż do tego miejsca mniej więcej. Aż tutaj przeskakują i kończą poziom. Tak, tylko siedem kryształów zebrałam. Bardzo malutko, nie? No dobra, więc pora na ostatni poziom w tym epizodzie i ostatni poziom w dzisiejszym odcinku. Szybko, prawda? Według mnie. Dobra, tam nie doskoczę, to muszę iść w tą stronę. Coś jest? Nie ma. I żyćko już sześćdziesiąte trzecie. Nie wiem, ile można ma ogólnie maksymalnie zebrać. Już nie pamiętam. Jest, nie ma. I uwaga, będą jaszczury latające. A macie kryształ pistolecik, to jest moneta. Ho-, hot dogi tam były chyba. Ała, nie zauważyłam tego diabła. O, i też jest tutaj kolejny moment, gdzie speedrunnerzy robią. Czyli nie strzelają od razu tam, gdzie były te latające jaszczurki, tylko idą aż do tego momentu i robią tak, tak, przeskakują aż do dziurawego mostu tam nad monetą. O, tak mniej więcej. A zrobię w ten sposób, bo nie chce mi się tam. Jezu, ja nie chcę tam od dołu i... O, udało się. Chodź tu. Dziękuję. Wow, cukiereczek i marchewka. Potrzebowałam tego. Tu, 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 tu. I będzie jeden moment, gdzie będzie trzeba bardzo dużo razy strzelać do klocków.
A zrobię tak dla punktacji. A czemuż by nie? Piękne zakończenie. O, nie, nie przez tą dziurę idzie się po tą monetę, tylko pod tą, tą. I zebrałam przed chwilą dynamit. Chciałam skoczyć jakoś, żeby nie do tych trampolin. Się tak nie chciało. Ile strzelania? Będzie milion pięćset tysięcy? Zobaczymy. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam liczbę. Ja i moja perfekcyjna matematyka. Wow, wulkanów nie dotknęłam. Jupi. Gdzieś tu, kruku. Tu coś jest, nie ma. I uwaga! Tak, to są te klocki. Ile będzie strzelania? A tak sobie rozwalę klocki, żeby miała minimum milion pięćset tysięcy chociaż. A, tu w niektórych ścianach są te, no właśnie, monety. Jeszcze bym zapomniała. Już mam dwadzieścia, jupika jej. Jest i będą jeszcze w jednych miejscach moneta, monety już, nie wiem, czy tam złota, srebrna i tak dalej, ale zamienię na kryształ. Wątpię, żeby miała milion pięćset tysięcy, ale jeszcze zobaczymy. Strzelaj to szybciej. Jeszcze troszkę. A tu już byłam, dobra. Dobrze, że w niektórych miejscach są te dziury, żeby łatwiej strzelać. Jeszcze troszkę. Tak, udało się. Idziemy dalej. Checkpoint! Idziemy tutaj, bo są kryształy. Marchewka niepotrzebna mi. Zabiłam jaszczurkę, zabiłam jaszczurkę. Ło, ale poleciałam!
Znowu jaszczurki. I znowu kółko diamentowe. A zaraz pójdziemy. Bo chciałam najpierw kruka zabić. Dobra, idziemy tu. Po hot dogi. I pistoleciki, żeby szybciej i lepiej strzelać. Ała, to było nie fair. Dobrze, że to jest checkpoint chociaż. Dobra, zrobimy takie coś. O. Myślałam, że zniknęły te rzeczy. Jeszcze czerwone. Te. Nie, wątpię, żeby miała tyle punktów, ile trzeba. Kruk. No właśnie. Ui. I tak, wziąłam checkpointa, bo już nawet nie wiem, tak wzięłam. I uwaga, będziemy walczyć z głównym bossem. Tam tararam. Tak, proszę państwa, to jest on. Nareszcie dotarliśmy do głównego bossa. A, utknęłam na ten moment. Ja pitole. Mam pomysła. A nie, bo będzie oszustwo. Speedrunnerzy to używają tych kostek lodu i robią podobnie tak, że ja, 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 tak jak z robotem jednym pokazywałam. Ła, niedobrze. Bo miał połowę życia i od nowa lecą. No chciałam przeskoczyć. Niedobrze. A. Tak, udało się. What the heck? Ah no, this is not over. I zaraz będzie krótka końcowa scenka. Jaki jumpscare. <laughs> O-o.
Jeps w głowę. <laughs> O. Ulala. I tak została oficjalnie skończona gra od y, The Secret Files aż do Funky Monkeys. Tak. Podaj imię. Napiszę N G po prostu, że n-, albo nal-, naleśnikowa game. Będzie wiadomo, o co chodzi, nie? I prawie, prawie zdobyłam milion pięćset tysięcy, ale jestem zadowolona z wyniku. No dobra, więc Enter. Tak, przeszliśmy całą grę. Wszystkie poziomy, jakie były, jak już mówiłam, od Shareware Demo do y, Funky Monkeys, czyli tam, gdzie był główny boss, ten żółw z okularami. I został nam jeszcze jeden odcinek z Shareware Demo. Ale Shareware Demo będę przechodzić w kolejnym odcinku, czyli dwunastym, z tego co dobrze policzyłam, tak, dwunastym. Ale nie będzie Holiday Hair, ze względu na to, że jeżeli bym chciała przejść te poziomy, to niestety wyskakuje okienko z błędem, że nie ma tych poziomów czy coś, więc Holiday Hair nie będę przechodzić w ogóle. Czyli został jeszcze Shareware Demo i może będę przechodzić y, niektóre poziomy z Home Cooked Levels, jeżeli będą te dodatkowe odcinki albo nie. Jeszcze zobaczymy. O, tak to mniej więcej wygląda. Nie wszystkie będę przechodzić, bo też istnieją tutaj takie poziomy, co exitu w ogóle nie mają, także no. No dobra, więc w następnym odcinku będzie Shareware Demo, gdzie są tylko trzy poziomy. I no dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z Jazz Jackrabbit dwa wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapkujcie, komentujcie i subujcie z dzwoneczkiem, aby nie ominąć żadnych nowych filmów na moim kanale. I zapraszam was na moje wszystkie social media. Jak już zawsze mówię, niezbędne informacje są na dole w opisie. No dobra, więc to by było na tyle. Życzę wam miłego dnia, wieczoru lub w nocy. Pozdrawiam was, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
We don't talk anymore.